Cześć kochani, dzisiaj jeszcze raz będzie o pieczeniu w grubce, bo poprzedni film bardzo niewyraźny i pojawiają się głosy, że nie do końca wiadomo, o co chodzi. Pieczenie w grubce jest to pieczenie jak w piecu chlebowym, ale w takim zwykłym piecu domowym, tak go nazwę. Ja dzisiaj będę piekła bułeczki drożdżowe i tu na wstępie chciałam pokazać, jedna będzie z rodzynkami. Ciasto już jest gotowe, ciasto drożdżowe, no to nie daje żadnych wskazówek. Każdy wie, jak zrobić, a jak nie wie, to się dowie. A druga bułeczka będzie ze skórką z dyni, smażoną jak skórka pomarańczowa. I mówię Wam, będzie to coś bardzo dobrego. Pięknie się usmażyła i szybko. I pomyślałam, że to zdrowsza alternatywa do tych skórek pomarańczowych, które się robi. Zawsze robiłam, a które są przecież pełne chemii. Bardzo ciekawa. Jeśli ten przepis ktoś chce, to ja chętnie podeślę. Więc jeśli chodzi o sam piec, no to moja sąsiadka, która mnie nauczyła, to w takim piecu, tak zwanym kuchennym piecze, a ja w innym zaraz Wam pokażę. Ten piec kuchenny oczywiście używam, grzeję tutaj wodę, suszę też różne sobie rzeczy. Akurat wysuszyłam niedawno grzyby, tam się robi w dziurce ocet jabłkowy, owocowy. Tu akurat suszę pikwę, awokado leży, żeby dojrzeć. Peski z dyni. Słabo widać, nie chce mi się światła zapalać, bo to tylko taka dodatkowa informacja. Piec jest w strasznym stanie i brudny, bo on będzie już niedługo rozwalony, będzie z niego coś innego. Natomiast piec, którym ja będę piekła, to tak zwany piec hermetyczny. Możecie go kojarzyć z piecem kaflowym. Po prostu on ma takie bardzo duże palenisko. I tutaj się pali krótko, rozgrzewa się mega i wtedy się hermetycznie zamyka. Są nawet takie specjalne pokrywła, żeby powietrze nie uciekało, żeby ciepło nie uciekało. I on naprawdę świetnie grzeje. To jest rewelacja. Jakby był kaflowy, to by może jeszcze bardziej się rozgrzewał i dłużej trzymał to ciepło, bo on długo trzyma, kilka godzin, naprawdę nieźle. Potem można znowu rozpalić i tak można mieć ciepło przez cały dzień i do nocy, nawet jak się późno wieczorem rozpali. On też jest brudny i w złym stanie, bo on również niestety będzie rozwalony, bo ja to wszystko muszę przerobić. Ok, i niedługo wrócę z pokazem grubki już. No i jeszcze pokażę. Bułeczki rosną również przy tym piecu. Jak wyrosną, to akurat piec będzie gotowy. Już widzę do pieszenia. Pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Perfekt. Wszystko trzeba bardzo dobrze zgrać w czasie. A na razie czekamy.
No i jak widzicie, bułeczki pięknie wyrosły. I teraz przystępujemy do ostatniego etapu, czyli pieczenia. I pokażę, jak się robi tą grubkę. Będzie mi trudno, bo jedną ręką obsługuję piekarnik, a drugą telefon, ale sobie poradzę. Proszę, więc otwieram piec, który, jak już mówiłam, jest super nagrzany i trzeba ładnie wygarnąć wszystki ten żar. Tutaj nic nie może zostać żaru, bo wtedy po prostu ten wypiek się pali. Dokładnie tak samo w piecach chlebowych się robiło. I teraz, no tam parę jak zostanie, one zaraz już wygasną. I teraz mam specjalne blachy, które sobie wycięłam z takich starych blach do pieczenia. I one wkładane są tutaj. I one służą jakby zamknięciu tego pieca. Tam powietrze nie będzie dalej w tak zwany komin uciekało. Tego oczywiście nie widać. Musicie mi wierzyć na słowo. Druga, która tu od dołu to zamyka. Ją muszę jeszcze tak sprytnie ustawiać, bo mam troszeczkę spadek. No i wstawiam blaszki. Proszę. Jedna. Nic nie widać, nieważne. Proszę bardzo, wędruję. I zamykam. Troszeczkę słabo mam dzisiaj ten piec rozgrzany, ale mam nadzieję, że się upieką. Najlepiej wychodzą zdecydowanie ciasta drożdżowe. Ok, i tu jest zamknięte. I czekamy. No i zrobił się wieczór. Teraz akurat mam czas, żeby wyjąć moje ciasto, więc otwieram mój piekarnik. I kochani, no proszę bardzo, jest piękna. Po prostu babeczka, bułeczka wzorcowa. Zobaczmy drugą. Ja je w międzyczasie przekładałam, żeby się równo upiekły, bo tam z tyłu jest bardziej... No ta troszeczkę ociupinkę tutaj widzicie, zakalczyła się, bo to jest najbliżej, bo piekłam dwie te, ale mogą to w cyrku pokazywać.